Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Ja jestem Zibul, ze mną oczywiście jest Stolik.
Siema, siema.
Mieliśmy chwilę przerwę między świętami, teraz znowu mieliśmy chwilę przerwę. Wszystko z mojej winy, muszę przyznać szczerze, egzaminy mnie docinają w każdą możliwą stronę, ale regularnie kontentu dostarcza wam Stolik na swoim Instagramie, także serdecznie polecam, link w opisie. Co tam u ciebie słychać po tym dłuższym czasie? Coś się zmieniło? Fajnie było? Źle było?
Robię więcej kontentu na tych social mediach. Teraz chcę zrobić tak, żeby było 6 razy w tygodniu, nie 7. Ale przez ostatni ponad miesiąc, bo od grudnia jakoś było codziennie praktycznie. Codziennie jakiś nadgarstek, teraz też trochę innego kontentu, jakaś ciekawostka na temat zegarka, czy alternatywy dla jednego zegarka. Tu się dużo dzieje, to zobaczymy, jak to wyjdzie. A u ciebie co tam?
U mnie, tak jak zdążyłem wspomnieć, ja od powrotu z Sylwestra praktycznie codziennie, no mam jakiś zapiernicz, jeśli chodzi o uczelnię. W tym tygodniu miałem 12 egzaminów, także widzowie, trzymajcie kciuki, bo jeśli to oglądacie, to najprawdopodobniej albo żyję i zdałem wszystkie egzaminy, albo więcej nie pojawi się odcinków na tym kanale. A dzisiaj temat, przechodzimy w sumie teraz do tematu. 3 dni temu pojawił się odcinek na kanale Wataha. Jakie masz odczucia? Tak po całym obejrzeniu, jakie masz odczucia?
Kurde, mieszane mam odczucia, bo z jednej strony fajnie się tego posłuchało, bo wielu rzeczy takich nowych się dowiedzieliśmy, ale z drugiej strony tak się zastanawiam, po co.
Ja mówiłem wielokrotnie, że ja lubię Boxdela. To nagranie było tak i tak bliskie, obie te osoby mi się wydają teraz, Boxdel z Wardęgą. Tam tyle rzeczy się ukazało, na przykład z tym odejściem z fejmu, z tym, nie, po prostu byłem zniesmaczony i nadal jestem po tym odcinku zniesmaczony. Na samym wstępie materiału powiedzieli, jak to się zaczęło, gdy Wardęga zaczął kopać, zaczął grzebać i jaka była reakcja Boxdela, gdy mówił, że nic o tym nie wie. Zbliżał się wówczas FAME i Boxdel no w pewnym momencie pękł, w sensie pękł, gdy to zaczęło się wszystko ukazywać i Wardęga mówił, że ma jakieś dowody na Boxdela. Boxdel powiedział, że medytował, to jest no, kłamstwo totalne, bo to jest tak bez sensu, to chyba Wardęga to wtedy musiał tak ze śmiechu, gdy to Boxdel powiedział. No i wtedy ta spowiedź, którą miał dograć do tego odcinka Wardęgi, gdzie pewnie chciał wszystko powiedzieć, tylko znowu mu coś walnęło w łeb, czy jakaś rzecz się stworzyła. Miałeś kiedyś taką sytuację, tak ci się jakaś sprawa zaczęła walić, czy tak byłeś obsrany strasznie, że czułeś taką aż, nie wiem, psychopatyczny strach? W sensie, że ten strach cię tak zniewalał o jakąś sprawę, że nie funkcjonowałeś normalnie i po całej sprawie dopiero zauważyłeś to, że nie funkcjonujesz racjonalnie?
Połowicznie miałem, wiesz co, ja też dosyć wcześnie sobie wytłumaczyłem, że na dużo rzeczy nie mamy wpływu i po co się stresować czymś, na co nie masz wpływu?
Ja tak miałem kilkukrotnie, że miałem taką, kilka lat temu kilkukrotnie tak miałem, że faktycznie już myślałem, że gorzej być nie może i wtedy samo się wszystko rozwiązywało i wtedy też złapałem takie poczucie, że nie na wszystko mamy wpływ i że lepiej się nie stresować, ale ja jestem w stanie zrozumieć
Tak.
Te groźby.
Boxdela i to wycofanie i to, że działał impulsywnie, znaczy zrozumieć groźby, absolutnie tego nie popieram, ale wiem, w jakim on by mógł być stanie. Leksiu wtedy, będąc, wiesz, na takiej półce solidnego influencera, mógł się zwalić z rowerka i bez takiego długiego stażu, a gdzie Boxdel ma ponad 10 lat stażu w internecie i by sobie tak upadł, to by on runął. Czy wierzysz, że Boxdel ma 30 milionów na koncie?
Nie.
Przechodzimy dalej.
<laughs> Takich pieniędzy się nie opłaca trzymać na koncie.
No tak, ale wiesz, no 30 milionów jako majątek policzmy, nie? Że tam ma coś w obrocie, coś tam sobie wchodzi.
To tak. Zdecydowanie uważam, że tyle, bo on ma kilka firm, kilka nieruchomości.
Mhm. Które już od wielu lat dobrze prosperują, co nie? W sensie, jeszcze pamiętam, zanim tam zakładali FAME czy coś, to on miał tam firmę ochroniarską, jakiś deweloperka, coś tam.
No właśnie. Nawet jeśli w mieszkaniach ma 10 baniek, udziały w Fejmie kosztują następne powiedzmy 10, załóżmy, bo gdzieś tam padła taka propozycja, nie? Że udziały w Fejmie mogą kosztować kilkanaście milionów jego. No to tu już masz 20 z hakiem i jeszcze zostają samochody, bo on chyba miał wypożyczalnię.
Tak.
Wydaje mi się, że to takie możliwe, że w majątku na pewno, ale tak na koncie nie, no bo takich pieniędzy się nie trzyma na koncie.
Mhm. No tak rzuciłem to na koncie bez przemyślenia, ale no, że 30 milionów.
Nie, to jest dobry temat, stary, to jest temat, bo dużo osób zastanawia się nad tym, czy na
Zajebisty.
Mhm.
koncie. Tylko teraz tak, oświadczenie Fejmu. Wyszło na to, że ludzie z Fejmu, poza Krzysztofem Rozparą, byli do rany przyłóż. GBS, jak się okazało, też bardzo szybko odwrócił kartę. I nie wiadomo, czy to nie było w ogóle jakieś ustawione. I mnie to tak zastanawia, czy to nie jest jakiś kuźwa pic na wodę fotomontaż, nie?
Ale już po tym, jak to wyszło teraz i zaczął mówić Wardęga z Boxdelem, że chłopaki będą się czepiać o ten filmik, że powstał. Mnie ciekawi, jakie będą perturbacje w samej spółce, że Boxdel o wszystkim tym powiedział, co się działo, bo w jakim świetle to stawia i Rozparę,
I Rafała.
i Rafała. No Wojtek to tam nie ma nic do gadania, dobrze wiemy.
Padaj mu spokój. Ja lubię.
Ja też lubię, to jest tak sympatyczny koleś.
No.
No i później klasyfikował ich na dobrą sprawę Boxdel, kto im jak pomógł i że Rafał bardziej pomógł niż Rozpara, Wojtek gdzieś tak po środku, ale że Rafał był do rany przyłóż. I po jaką było to pieprzenie, że on już to sprzedaje.
Cholerę.
Bo problem jest taki, że po prostu uznali, że ludzie ich zjedzą, nie? A jak przeczekają, coś jak Versus Logo, no to będzie chillerka. No i generalnie tak w sumie wiesz, ludzie mają w tym momencie większy żal do Sylwestra, że zrobił ten film, w sensie ten z Boxdelem teraz, niż do Fejmu, że zrobili coś takiego. Wychodzi na to, że się pan powiódł. Pytanie, co dalej będzie i jak daleko ta granica się przesunie. Jest po Pandorze. Sprawa Stewarta, no to co? No jeszcze nie jest wydany polskim władzom, polskiemu systemu sądowniczemu.
I to się chyba prędko nie ukaże, nie?
No właśnie.
Tylko będzie się rozgrywać ten za granicą.
Reszta ludzi. To większy dym jest o sprawę Michała G, o sprawę Ambra. No sprawa Michała G to w sumie nie wyszła, no bo ona już jest w sądzie, więc nie mogli na Pandorze jej użyć.
Mhm. Ale jeszcze zauważmy to, że kilka dziewczyn się wycofało. Nie wszystkie materiały poszły. Jeszcze Ola, słynna Olciak 93, która pierwsza nagrała materiał. Ona, jak już wcześniej wspominaliśmy w innych odcinkach, że w ogóle absolutnie nie jest wiarygodna.
Pandory to jedynie Stewart oberwał tak naprawdę, tak prawnie, a miało być to nie wiadomo co. Znaczy oberwał, nie oberwał nawet, bo pewnie siedzi sobie w mieszkanku.
No areszt domowy, nie?
No ale...
Do wyjaśnienia i pewnie nie wiem, z jaką dokładnością tam służby działają. A nawet tego nie przeglądałem.
Więc tu jest generalnie luz raczej.
No, głównie się mówi o tych osobach, które i tak były na świeczniku, co nie?
A tak, ale nie, wiesz, chodzi o to, że z samej Pandory, tak stricte z Pandory, no to jest jedynie Stewart. Tutaj te sprawy, które się tam Michał G, jakiś, ta sprawa Ambro, ja nie wiem, czy on jest winny, czy niewinny, sprawa jest w prokuraturze, więc też.
Mhm. Mhm.
Te około pandorowe sprawy, no wyszło na to, że są w sumie bardziej istotne niż ta sprawa Stewarta. No w nich coś się dzieje, a w sprawie, która była tak potężna, tak potężnie nagłośniona, no za dużo się nie dzieje i tyle z tej Pandory wyszło. Pandory zrobiła się ta Pandorka, o której Boxdel mówił na jego vlogach. Te vlogi w ogóle mi się mega kojarzyły z tym, z Robinsonem Crusoe, takim rozbitkiem na wyspie, nie? To on był na takim odludziu YouTube'a i <laughs>
Tak, ale to tak wskazuje, jaką to jest szczwana bestia.
wyszło na to tak generalnie po tych wszystkich rzeczach, co się wydarzyły na tym YouTubie, wyszło, że Robert Pasut, Nitrozyniak i chciałbym dać jakąś trzecią osobę, ale żadna nie przychodzi mi teraz do głowy. W takim razie po prostu Robert Pasut i Nitro są jednymi z najbardziej porządnych postaci na polskim świeczniku YouTube'a. Lubię jeszcze Roka posłuchać.
O, Roka, który ogląda wszystko, to jest odtwarzarka przepiękna.
Tak.
Ale dobrze, dobrze się to ogląda.
Rok jest...
A jeszcze odnośnie tego materiału, na koniec rzecz wydarzyła się, w sensie, no, sprawa, którą oczywiście trzeba popierać, potępiać, nie wiem jak to ująć.
O.
W każdym razie bardzo niedobra rzecz, którą robi Boxdel, czyli mianowicie bulimia. Bulimia co to jest? Mam nadzieję, że większość wie osób. Jeśli nie wiedzą, no to po prostu osoba ma już takie chorobliwe, chorobliwe wymiotowanie po prostu. Już chce się pozbyć nadmiaru pożywienia, a może nie nadmiaru, tylko jakiegokolwiek Żeby po prostu bardziej schudnąć, bo ma zaburzenia odżywiania, ma zaburzenia generalnie życia. Po chuj to było w tym filmie. W sensie, tak jak mówię, bardzo poważna sprawa. To może bardzo zatruwać życie Boxdelowi, jak i wielu innym osobom. Ale po jaką cholerę? To miało wstawić go w świetle takim, wiesz, no, on jest chory teraz na to, to go tak bardzo nie ciśnijcie. Na sam koniec akurat.
Kurde, ja mam taki problem, bo dla mnie ten film to nie jest... To jest film, w którym siadło dwóch gości i zaczęło se gadać. I w sumie tyle też mam z niego. I dlatego też się zastanawiam po co, bo o tej bulimii no to jest jedno. Tam jest milion innych wątków, które są absolutnie niepotrzebne. Sylwek mógłby się zająć ważniejszą rzeczą. Powinien się zająć chociażby tym, że no jak Polak pomówił wiewióra, to dostał karę. A jak Natan pomówił x osób, bo ja już nie wiem, nie chce mi się liczyć tego, to jest naprawdę jakaś absurdalnie wielka liczba osób, nie dostał żadnej kary. I
Ja założę się, że jeszcze dostanie bonus za dymienie na konferencji.
tak. I podobno ten kanał Freak to jest kanał Boxdela, tak, takie info usłyszałem.
Ale to już widać było wcześniej, nie? Boxdel lubi takie jednoczęściowe nazwy.
Tak.
Goat, Freak. On prowadził format The Freak przecież. Jeździł do różnych freaków i z Wolfikiem tam robili zapas.
Ogar, aferki, jeżeli to jest kanał Boxdela i on ma wpływ na to, co się pojawia na tym kanale, jeśli mówimy o treściach, to jest to no bardzo niedobre. Ja nie mówię o tym, co tam do Fagaty powiedział, bo to jest inna sprawa, natomiast Fagata mu wytoczy proces, który on przegra. Jest dużo tych pomówień. No ja uważam, że internet nie powinien w tym kierunku iść i to jest straszne, bo ja rozumiem przydymić, ale inaczej się ogląda dymienie Pasuta. O, Darek.
O, Darek, no to jest, wiesz, to co gale, bo robi jakiś...
No.
No teraz z Ksają, no to trochę stypa. Darek tam był...
Co ty? Słyszałeś z tym Robertem?
Tak,
Dlaczego Robert? A, bo tak <laughs> dobrze brzmi.
tak.
Cudowne. I
Wiesz, ale inaczej się ogląda, jak Daro dymi do osoby, która mu zaczyna odpowiadać, a inaczej jak Sajo, który mu przytakuje i...
tak. Czy jeszcze fajną osobą, jeśli chodzi o takie w cudzysłowie dymy, takie dymy content po prostu, no Tomek Zadyma, który przed każdą walką robi jakąś taką scenę, czy nawet jego wejście, co w tej trumnie wszedł.
Mhm.
To są rzeczy, które ciekawią, które są w jakiś sposób fajne, które są tymi w cudzysłowie dymami, ale jednocześnie nie krzywdzą osób.
Mhm. Mhm.
A to, co wyprawia Natan, już krzywdzi tych prawilniaków, w cudzysłowie, no to fajnie zrobił. Tylko że to poszło o ten krok za daleko, gdzie tych normalnych influencerów czy postaci znane w internecie, no już pomawia, no już trzeba to tak nazwać. To czy w ogóle z tą Natsu to on odleciał, czy z Powiem więcej. Nie wierzę w pokój 222.
I nie wierzę, że Arek się dzielił akurat z Dubielem. To nie uwierzę nigdy. Stawiam kropkę.
Wiesz co, powiem ci, że on bardzo dużo rzeczy może sobie rzucać w eter. Po prostu im więcej ich powie, tym może się któraś przyklei, w tym może złapie kolejną walkę. I on teraz nie będzie musiał zabiegać zbytnio o walki, bo je po prostu będzie dostawać przez samą ilość osób, którym naubliżał, czy coś z nimi powiedział, czy same osoby, które Natan po prostu wkurwia.
Tak.
Ale tu będziemy mieć takie osoby, wiesz, że jak Szeliga z przywiązaną jedną ręką, bo Natan inaczej nie wyjdzie, albo wyjdzie do Bagiety, który <laughs> bił się z Jasią Kapelą.
Mam nadzieję, że Szeliga mu spuścił łomot.
Jedną ręką też mam taką nadzieję. Drodzy widzowie, widzimy się po krótkiej przerwie. Bardzo miło było do was gadać, z tobą, Wojtku, również.
Również.
Zapraszamy na naszego Instagrama. Zasubskrybujcie, zalajkujcie, sekcja komentarzy jest wasza. Jeśli macie coś do powiedzenia więcej, jakieś wasze odczucia po filmie Sylwestra z Boxdelem, zapraszamy. Trzymajcie się, ja jestem Zibul, a ze mną był oczywiście Stolik. Nara.
Cześć.